Seria South Stalker pierwotnie została stworzona przez użytkownika Woron, któremu cała ekipa Children of the Zone z całego serca chciałaby podziękować za udzielenie zgody na przetłumaczenie jego serii. Link do Worona znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Ponadto zapraszam również na Discorda Children of the Zone. Link także znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. Oprócz tego chciałbym was także zaprosić na fanpage na Facebooku Piotra Abramika, pisarza z uniwersum Stalkera, z którym zawarliśmy współpracę. Tradycyjnie link także znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu.
Ej chłopaki, chcecie sprzedać to, co pozbieraliście po drodze do baru? Kasa przydałaby się, moglibyśmy kupić coś użytecznego, jak produkty spożywcze, dużo jedzenia. Zwłaszcza wy powinniście kupić mi dużo żarełka. W końcu najużyteczniejszy w grupie nie może chodzić głodny, nie? Sobie też możecie jakieś jedzenie kupić, y, jeśli zostanie wam jakaś kasa.
Pączek, jesteś kurwa debilem?
Nie, to ty jesteś debilem. Ja tylko mówię jak jest.
Jak dla mnie to wygląda, jakbyś szukał darmowego szwedzkiego stołu. W końcu przez coś wołał na ciebie Pączek.
Jesteś jakiś skretyniały. Twoja ksywka jest jeszcze głupsza. Buratino. Kurwa, dzieciak.
Wołają tak na mnie, bo rany się na mnie goją jak na psie. Jakbym miał skórę z drewna, jak Pinokio. Rozumiesz, spaślaku?
Kurwa mać, ostatni raz mówię, suki. Nie jestem gruby, mam grube kości.
Ej, słyszycie?
Ktokolwiek mnie słyszy, tu posterunek powinności. Do baru zmierzają stada mutantów z Doliny Mroku. Będziemy dozgodnie wdzięczni każdemu, kto nas wesprze.
O kurwa, spierdalamy.
Strzelać bez rozkazu. Co do diabła?
Ja pierdolę.
Nie wiem, co się tam odpierdoliło, ale dziki są martwe. Dzięki za pomoc.
Nie ma problemu. A teraz wpuścicie nas do baru?
Schowaj broń!
Schowaj broń.
Schowaj broń.
No co? Nie schowam.
Chowaj to, tłusty debilu! Więc Sidorowicz kazał nam zanieść dokumenty do barmana.
A ta, barman wspominał nam o was. Zaraz może... Schowaj broń!
Schowaj broń.
Schowaj broń.
Pączek, kurwo.
Ej, oddawaj mojego kałacha, cfelu!
Wchodźcie już, bo barman czeka.
Ruszcie dupy, panowie, jestem głodny.
Jak zawsze.
Stać, wy kto?
Niesiemy dokumenty dla barmana.
A dobra, właśnie.
Mam naprawdę już podziurki w nosie tego zatrzymywania. Wpuśćcie nas! Ja chcę żreć, rozumiesz to?
Eee.
Zignoruj go. O, arena.
Ta, rozrywka lokalnych stalkerów. Walki na śmierć na arenie.
Powiedziałem wejdź, nie stój tak. Powiedziałem wejdź, nie stój tak. Powiedziałem wejdź, nie stój tak. Powiedziałem wejdź. Nie stój tak!
Hej, słyszysz? Nie byłeś przypadkiem głodny jak wilk?
Ta, już lecę.
O panie, ilu tu stalkerów!
Fakt, ten bar to chyba najtłoczniejsze miejsce w zonie.
Ej, a co to za anime dziewczynka?
To Fladar.
A.
Dobra, idźcie coś przegryźć, a ja pogadam z barmanem.
Ej, barman, daj mi coś jeść, tylko dużo jedzenia.
Nie znam dania coś. Bądź konkretny, co chcesz do jedzenia? A, i płatność tylko z góry.
Płatność?
A co ty myślałeś, że przygotuję stół i wyżerkę za darmo?
Boże, co za Żyd!
Witaj, barman. Trzymaj. To dokumenty z Agropromu.
O tak, tego mi właśnie trzeba.
Ej, stalkerze!
A co? Ja nic nie podkradam, to jedzenie jest moje.
Jestem Kabel. Handluję informacjami. Na pewno mam coś przydatnego dla ciebie.
O, fajnie, teraz to inna rozmowa. Więc, wiesz, kto to Striełok?
Hmm, ta. Mam o nim trochę informacji. Ale płatność z góry.
Cholera, dobra. Ile? Dycha?
Człowieku, wpadłeś w anomalię czy co? Gdzie ty w zonie wziąłeś coś za dychę? Nie mniej niż dwa tysiące.
Czy ty o chuja? No dobra, dobra. Papa moje słodkie.
Doskonale. A teraz słuchaj.
Dla czterech? Dobra, oto zapłata. Porówno dla każdego.
Dzięki. Teraz mamy za co kupić obiad.
I duch z kłem. Dobra, rozumiem. Ale ceny to ty masz paskarskie, suczynsynu. Hej, barman, jedzenie sobie skołowałem, ale deser by się przydał.
To jest bar! W zonie! Nie sklep z cukierkami.
Woron, widziałem, jak Pączek gada z kablem. Może kupił jakieś informacje?
Kupił informację? Przecież krętacz liczy sobie po pięć stów. Albo całego tysiaka. Wątpię, żeby Pączek wydał tyle kasy na cokolwiek, co nie jest jedzeniem.
Woron, przysięgam ci, że ci dwaj o czymś gadali.
Eee, dobra. To brzmi dziwnie, ale mam coś słodkiego. Ale to tylko słoik dżemu. I to tylko jeden. Ostatni. I tanio go nie oddam.
Hmm, mam ten bezużyteczny rupieć. O, tutaj jest. Nada się?
Całkiem, całkiem.
Zajebiście! Dżem!
Jestem pewien, że ten grubas coś knuje. Powinniśmy na niego uważać.
Hej, dupki, co tam? Znalazłem jedzonko, a wy co macie?
Pączek, o czym gadałeś z kablem?
Eee, em, idź. Się jebać!
Rozumiem. Oczywiście coś przed nami ukrywasz.
Nie twój interes, matko jebco!
Pączek, daję ci ostatnią szansę.
O, bo co, bo co? Pozżalisz się mamusi? Chyba że już gryzie glebę. A może pożalisz się tatusiowi? Chyba że on też gryzie glebę.
Ta kropla przelała czarę goryczy. Gdybyśmy byli poza barem, po prostu bym ci wpakował kulkę w łeb. Ale skoro jesteśmy w barze, wyzywam cię na walkę. Na arenie.
Pff, sranie w banie. Przyjmuję wyzwanie. Skopię cię jak szmatę.
Komuś się skończyło kurewskie szczęście.
Stary, odpuść. Trochę go poniosło, fakt, ale to nie pierwszy raz. Znasz tego dupka. Może odwołajmy walkę, co?
Już za późno, Woron. Tłum chce krwi. Każdy tam już czeka. I tym razem ten dupek dostanie nauczkę.
O, nie przypuszczałem, że tak to się skończy, Yura.
Mhm, ja też.
A teraz na arenie zmierzą się dwa żądne krwi ścierwa. Jeden z nich jest gruby i soczysty.
Nie jestem gruby, jestem grubokościsty!
Stalkerzy na miejsca i do boju!
Haha, chodź tu, Buratino, wypatroszę cię! O, tu jesteś, no chodź! A, kurwa mać! Co do diabła, wypuśćcie mnie, on magnata!
No jasne, to nie boks, to pojedynek. Wszystko zgodne ze zasadami.
Co kurwa, a gdzie moja spluwa?
A cholera wie, poszukaj w spodniach. Gdzieś tam dziko podrzuciłem.
Kurwa, nie dosięgnę! Ja pierdolę!
Ocie, nie mogę na to patrzeć.
Au, cholera jasna!
Skończ uciekać, daj się zastrzelić.
Wypuśćcie mnie, zmieniłem zdanie! Ja nie chcę, anuluję walkę!
Ha, chłopie, tego się nie anuluje. To arena. Tylko jeden z was może stąd wyjść żywy.
Skończ wreszcie uciekać, Pączek. Pora, byś wziął na siebie odpowiedzialność.
Stój, przepraszam, błagam, nie strzelaj! Przepraszam, że wjechałem ci na rodzinę!
Nawet kurwa o tym nie wspominaj.
Aj!
Co do... Pluszowy miś? Cały ten czas nosiłeś pluszaka po zonie?
Oddaj mi bajgla! Nie martw się, panie Bajgiel. Przy mnie nic ci nie będzie.
No dawaj, wykończ go!
Słuchaj, stary, to dziwnie zabrzmi, ale nie mogę go zabić. Muszę anulować walkę.
Popierdoliło cię? To wbrew zasadom. Tylko jeden z was może wyjść żywy.
Wybacz, ale nikt z nas dziś nie umrze.
A więc to tak? No to zmieniamy zasady.
Uwaga! Zmiana zasad. Dwa ścierwa kontra banda bandytów!
Kurwa, wreszcie, poza karcerem!
Tia, ale nie na długo, jeśli nie zabijemy stalkerów.
Nie bój żaby, nas jest pięciu, ich dwóch, damy radę.
Pojebało cię, otwieraj drzwi!
Otworzę, jak tylko ktoś umrze.
Wstawaj, Pączek. Musimy ich rozwalić, jeśli życie ci miłe.
Co? Ale ja net nie mogę dosięgnąć do gnata za paskiem.
Teraz cicho i za mną.
Holender, walka robi się ciekawsza.
Kurwa, wyłapałem kulkę.
Ty suko!
Hemy чики-брики w domki.
Z boku, flankuj ich!
O mój Boże! Zabili Jurę!
Skurwiele.
Łapaj pestki, suszko!
Kurw!
Jej, za pierwszym razem!
Uważaj, Pączek.
O mój Boże! Moje konfitury!
Otwieraj.
Ła! Na bokach, chłopaki, ale widowisko!
To co robimy teraz, Buratino?
Po prostu zapomnijmy o tym, jakby tego nie było. A teraz idę na kielonka.
W pizdu!
Взрывая мгновенье через сотни лет, мы растаем в пыли своих надежд, оставляя поколениям горький след. И в памяти лица близких нам людей, праздник красных флагов, звонкий смех детей. Все исчезло, остались слезы среди камней. Растворяя осколки грез, мы вспомним друга былом. Тень ошибки из детских слез. Снег.